Siemka, z tej strony mister Stalincraft, a to jest kolejny odcinek z Feara. Więc lecimy, kończ, dokończamy tą serię. A, dzień dobry. Jest, jest jakaś sztuka? No. Ty, fakasie, fakasie. Ty. Kurde. Weź tu mi zmień, no, no. Kurde, weź. Jaka rzeź. O. E. O. Jest apteczka. Dobra, co to jest? E. Dobre nawet. Niezła broń. Aha, to jest to. Nic tu nie ma. Dobra, lecimy dalej. E, to co jest? Którym to mam przyjść? Przejść albo coś? Halo? E, ja chcę przejść tam, kurde. A nie, dobra, tu przele- przejdziemy sobie, hej, hop, hop. Mamy jedną wiadomość. Dobra.
Yeah, this is Chet in accounting. Uh, nobody seems to know what's going on, but we've been hearing a lot of loud noises.
Dobra, skakuję tu.
Have you guys heard anything over there?
No dobra, cicho bądź. Ja tu się będę bał. O, opa. Ty, wy gnoje, straszycie mnie? Nie ma to takie. Nie chcę w tyłek dostaniesz. No. Uuu. Aha. Zapisujemy. E, facet, co ci się stało? O, nie żyje, przykro mi. Wchodzimy tu, patrzymy, coś tu ciekawego. Och, yy, ten. Dostaliśmy pistolet, amunicję i pancerz, dobra. Lecimy tu. Apteczkę. Nic tu ciekawego nie ma. Dobra, lecimy dalej. Co? Co? Macie granatę. Hihi. Daj jeszcze raz tam faka.
Giniesz, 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 giniesz. No, wszystko git majonez. Ten jeszcze nie żyje. Idź mi stąd, kurde. Weź mnie nie wkurzaj. Idziemy tutaj. A, mieliśmy tu przejść, czy co? No to, mieliśmy tędy przejść. No dobra. Poszliśmy skrótem. Cofamy się. Zdrowie dodamy sobie. A nie, nie to się, dobra. Giniesz. Dobra. Patrzcie, jak ja się na mistrzu leci. Heja. No, o, ten to nie. Jesteś czy nie jesteś? Nie wiem. Kurde. A się cofnę. Uuu. O, jak fajnie. Dobra. Coś tu mamy? Nie. Dobra, amo.
Młody, żegnam.
I no. Lecimy dalej. Coś tu będzie? No, raczej wątpię. No, amo tylko znajdziemy. Dawaj to amo. Tu zabieramy amo, lecimy dalej. O, czekajcie, tu coś jeszcze mamy.
Młody.
No, zapisuje nam się checkpoint. U. Tu mamy ammo. Wow, to co to było? E, jest.
Someone there? Someone there?
Czy to żyjesz? Halo? Nic tu nie ma tutaj. Yy, nie. O, latareczkę. Nic tu. Dobra, idziemy dalej. Idziemy się przejść tutaj. Nic tu nie ma. Dobra, wow. No, ktoś tu się wypruszył chyba. Nic tu nie ma.
Is someone, is someone there?
Dobra, idziemy dalej.
O, o, o.
Dobra, coś tu mamy. Mamy, dobrze jest. Trzecie.
Żegnam. Także
O, cholerka, no to nieźle. Idziemy dalej. Co to było za zejście tutaj? Ja dziękuję. Kurde. No to nieźle ich wypruli. No. <clears throat> Coś tu mamy? Nie. Dobra. Wchodzimy tu. Coś tu mamy? No to lecimy tutaj. Tej, tej, ja chcę stąd uciec. Odsuń się, odsuń się. Idź mi stąd. Strzelam. Nie. Co się stało? Co mnie tak wywaliło? O cholera, poleciałem. No. Halo. Co jest? O, mamy interwał trzeci. Do trzeci. No dobra. Hannibal. O, ten facet na początku to jest Hannibal, powiadacie. No to nieźle. No to lecimy. No.
He's alive.
A, ja, a ty co tutaj?
He doesn't appear to be
Dobra. Powinno być git.
injured, although I don't know how he survived.
<clears throat> No. No halo, mogę wstać? No, wstaję, dobra.
You can't send him in alone, that's crazy.
Ciekawe, co mi się stało. Uuu. Co tu mamy? To jest.
Be careful in there.
No, no. Dobra, jak gdzie mam teraz iść? Halo? Ole wybuchu, ja dziękuję.
You'd better get going.
Tutaj mam iść? No, na to wygląda, że tutaj, dobra. Więc hop, siup. I wchodzimy. No. Pani, albo panie. Wstawy, wstajemy. Kolejny. Dobra, przemieniamy, wymieniamy ammo. Tu coś jest, tu nic nie mamy. No, ale to przez coś nie mógł zrobić, a za zginął marnie. <clears throat> To jest. Lecimy dalej.
Oho. Tu będzie chyba kiepsko, albo wątpię. Już tu kurde. Nie za, za cicho tu jest. Nie można, dobra. Tutaj coś? Nic, dobra. Idziemy tutaj. I co? Tu? Co to, to to? Mamy jedną wiadomość. Aha. Dobra, idziemy dalej. Opieprzyć tą wiadomość, idziemy. Jesteśmy odważni. O nie. Serio. To musimy iść. O matko jedyna. A, skoczymy sobie. Nic się nie, nie stało. Ja się tego tutaj boję po prostu. Dobra, idziemy dalej. E, e. Idź mi stąd, szczury cholerne. Kurde, wystraszyły mnie, no. Zmieniamy ammo. E. Halo? Jest tu kto? Przepraszam. Ej! Latarka, aha, latarka. O Jezus, spaliły się, ale helta mamy. Spaliły się w Dobra, tu nic, wchodzimy. Zapisywanie. Helikopter przeleciał, więc coś jest nie... Coś jest złego. O matko, biedny facet skończył. Patrzcie na to, jak się to robi. Pum, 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 pum. Giniesz. Nie tak my się umawialiśmy. E, halo. O, dobra. O, to mi się przyda pancerz. Lecimy dalej. O Jezu. O. Idź mi stąd, kurde. Nie umiem przeskakiwać, no to jest to. Ja jestem dobry. Ammo wzięliśmy, lecimy dalej. Siemka. Chyba skin, no, skinęli marnie. I to o to chodziło. Przeładowujemy. Nie możemy. Trudno. Ammo bierzemy. A tutaj możemy? Nie możemy. No już możemy. <laughs> Serio? Na górę. A i to, to ja się boję.
Dobra. Lecimy dalej. Coś tu mamy? Dobra, tu. Kogo coś, coś tu? Halo? Dzień. Macie granatę, facet. Macie. Granata, ja sobie pójdę po apteczkę. Skinęliście? Wy, gnoje jebany, kincie. Kiniesz, ma to jebana, kurde, wypadł. No znowu? No fajnie, tu nie mamy ammo. Lecimy tu i kinie szybko. No mam y, na maksa podgłośnione słuchawki, więc każdy dźwięk, y, który w-, będzie w tej grze, się wystraszę. Więc trochę będzie śmiesznie, trochę będzie strasznie. O, pytę. Macie granata, chłopaki? Ja tu się przejdę. No, apteczka. Już użyjemy jedną. Lecimy dalej. Tu kincie. No, kincie. No, no kiniesz, no to. Nie będziesz mi tutaj, kurde, psuł. Coś tu. Ała, ty cieciu malinowy. A dzień dobry i kinie szybko. Nie trzyj mi się tutaj, bo kurde. Nie chcę mieć tu, kurde, nie chcę ogłuchnąć przez ciebie. Przez tego patafiana. Dobra, wchodzimy dalej. Hmm. Latarka. Dobra, tu nas, nam zapisuje. Uuu, co tu mamy? Dobra, coś tu możemy wejść? Nie możemy. Nie. No i tutaj chyba skończymy. No, w drugim bądź w trzecim odcinku pójdziemy dalej. Więc jak się podobała, podobał się odcinek, to dajcie łapkę w górę, skomentujcie to i dajcie mi suba. Na razie.